Cześć, z tej strony Patryk z Fabryki Rowerowej.
I Łukasz. A w tym odcinku topowy model roweru crossowego od Rometa, czyli Orkan 9.
Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku.
Zapraszamy.
A więc drodzy widzowie, w tym odcinku najwyższy, a zarazem najdroższy rower crossowy od marki Romet na sezon 2023. Na pierwszy rzut oka, jak widzimy, mamy ramę, która jest dostępna w wersjach od Orkana 3 wzwyż. W tym przypadku jest to kolor oliwkowy, zielony, tutaj powiem, już kwestia nazewnictwa indywidualna.
Takie trochę wojskowe, tak trochę.
Wojskowe takie malowanie, taki kamuflaż bardziej.
No.
Jeżeli chodzi o same kwestie wizualne, to też należy uznać to za duży plus, czyli kwestia pancerzy zarówno od hamulca, jak i przerzutki, które są prowadzone wewnątrz ramy. Dodatkowo, jeżeli chodzi jeszcze o ramę,
Ja jeszcze wspomniałbym może o tym, że te ramy produkowane, spawane i malowane są w Polsce, co też należy uznać za plus. Romet, te pierwsze modele, które wychodziły, spawy nie wyglądały za fajnie, teraz już Romet pomału dopracował spawanie tych ram, już wygląda to lepiej. Jeszcze ma trochę pracy domowej do odrobienia, ale widać, że idzie to w dobrą stronę. Tyle w tematyce ramy chyba bym dodał.
no standardowo mocowanie na bagażnik, jak widzimy, jest dostępne. Tylko jedno mocowanie na koszyk, na bidon, jest troszeczkę skromnie, tak więc kolokwialnie.
Właśnie trochę szkoda. Taki rower crossowy przydałoby się, żeby miał gdzieś tam dwa te mocowania.
Ale to tam też jakoś można ewentualnie w ramach własnych intencji twórczych rozwiązać poprzez adaptery różnych firm.
No. Tak, rura sterowa nie jest tapered, to jest tylko i wyłącznie 1,1 cala na całej długości.
To co dalej w temacie komfortu?
Tak, to co?
W temacie komfortu przedni amortyzator to firma Suntour, w tym przypadku, uwaga, w wersji powietrznej.
Amorek.
Także duży plus w tym przypadku, jeśli chodzi o jego kulturę pracy, z możliwością blokady na manetce, więc też duże ułatwienie, jeżeli chodzi o obsługę tej możliwości blokady.
Fajnie. Tak, bardzo, znaczy na uwagę na pewno zasługuje sam napęd, bo napęd został oparty o bardzo solidne podzespoły z tylną przerzutką XTK. Mamy tutaj też konfigurację 3x10 w tym przypadku, więc mamy 30 biegów. Korba z przodu jest w systemie Hollowtech, więc naprawdę no, ten osprzęt stoi na bardzo wysokim poziomie. Mnogość podzespołów, znaczy mnogość przełożeń do wyboru. Szczególną uwagę zwróciłbym też na manetki. Manetki to też jest model XT, dzięki czemu ma wszystkie technologie takie jak two-way release, instant release i two-way release, instant release i
W temacie kół, jak przystało na rower crossowy, Orkan numer 9 korzysta z kół w rozmiarze 28 cali, w tym przypadku na obręczach dwukomorowych wzmacnianych w wersji czarnej, no i na oponkach firmy Michelin w wersji Protect, które mają też wkładkę antyprzebiciową. No i w tej wersji jest dość szeroko, bo te opony tak wyglądają na 42C, nawet więcej mi się wydaje, że mogą mieć.
Coś takiego, no. No to są naprawdę takie 40C niby według tu, zapisu producenta tu jest, a rzeczywiście są szerokie.
Nie widzę, ale szczerze powiedziawszy, tak?
No nie, tu mam 40C. Tak, tak.
Ale nie wyglądają na 40C. Tak 42, nawet po 45 mogę podać.
No, 42, no trzeba było, no z suwmiarką trzeba było zmierzyć, ale
Dość szerokie balony, także, ale takie dość przejściowe oponki, więc do jazdy po mieście w lekkim szutrze jak najbardziej adekwatne. Coś jeszcze?
tak, jeszcze hamulce, tak.
Hamulce.
Hamulce są MT400. Co prawda według specyfikacji Romet podaje na stronie MT500. Nie wiem, czy to są kwestie cięć budżetowych, czy czego, ale no mamy M2 MT400 w tym modelu, czyli nie podstawowy model hamulców od Shimano, tylko już półka wyżej. Bardzo fajnie będą hamowały w takim przejściowym terenie. Są to klasycznie hamulce tutaj dwutłoczkowe z tarczami 160 przód i tył.
No i co? W temacie jeszcze komfortu, regulowany mostek kierownicy, duże ułatwienie, jeżeli chodzi o dobór, nazwijmy to, pozycji na rowerze dla każdego z nas, użytkownika. Dzięki temu sobie możemy ją indywidualnie dostosować w zakresie góra-dół, więc też duży plusik. To co, opinia?
Tak, chyba opinia.
Jeszcze obejrzyj sobie. Ty czy ja? Wybieraj.
To zacznij. Czy kupiłbyś ten rower, gdybyś miał wolne 5300 zł?
Raczej tak, w sensie no osprzętowo rower się broni. Wiadomo, jest to rower polskiej firmy, więc mamy ten napis Romet. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, osprzętowo ten rower stoi na takim poziomie, że w tej cenie raczej nic lepszego, patrząc tylko osprzętowo.
Mhm.
Nie mówię tutaj o ramie w ogóle, raczej nic lepszego nie znajdziemy. Oczywiście no wiadomo, że jest to rama Rometu, więc jak tam nie ma jakiejś tam wielkiej technologii, jeżeli chodzi o geometrię czy ewentualnie poszczególne parametry jej budowy. Natomiast taki rower, który gdzieś tam stoi wyżej w skali uznania, jeżeli chodzi o rower na rynku. Natomiast tak, na pewno minusem jest skrzydełko, które jest takiej firmy jakiejś no-name'owej raczej. W tej cenie jak jest Royal, coś lepszego już powinno się znaleźć na starcie. Plus dużo wygodniejsze chwyty, które wykorzystuje Romet w każdym rowerze od ceny 1300 zł wzwyż. Także tak powiem troszeczkę średnio. No i pedały. Takie trzy elementy będą mieć siodełko, sztyca w sumie jakby była z amortyzacją, byłoby też fajnie.
No, nie pogniewam.
Czyli sztyca, siodełko, chwyty, pedały. Takie cztery elementy, które bym tam sobie gdzieś tam wyróżnił, ale ogólnie takie myślę, że solidne 7,5 będzie uczciwą wersją, no bo nie oszukujmy się, rama jakoś nie jest wybitnym produktem. Aluminiowa, lekka, ale technologicznie jakaś nie jest super zaawansowana.
Tak, mi ogólnie sama rama się podoba.
Może wiadomo, niektóre zastrzeżenia mam właśnie do tych spawów, bo czasami w niektórych tych modelach te spawy nie wyglądają za ładnie, ale widać, że idzie to po prostu w dobrą stronę. Rama, no, Romet sam sobie tę ramę robi, więc też na plus właściwie dla nich. Osprzętowo rower się broni, tak jak Patryk powiedział, nie będę tego gdzieś tam bardziej rozwijał. Trochę szkoda, że Rometowi nie udało się dotrzymać tego, co gdzieś tam obiecał w specyfikacji, bo tak jak wspomniałeś o siodełko, właśnie siodełko w specyfikacji jest podane Selle Italia, Selle Royal, przepraszam, a tu mamy właśnie Ozona. Tak samo te hamulce, szkoda, no bo te MT500 byłyby fajne tutaj, zawsze to jest model trochę wyżej. I co dalej? No na pewno na wielki, wielki plus te manetki. Ja jestem ogólnie bardzo, bardzo dużym zwolennikiem manetek XTK. One naprawdę oferują szereg możliwości, szczególnie jeżeli ktoś się przesiada z manetek SRAMa w rowerach górskich do właśnie takiego górskiego XTK, to mamy dużą większość, mnogość możliwości zmiany tych biegów. Ale tak no bez większego gdzieś tam rozwijania, no w cenie gdzieś, gdybym miał 5200 zł, wolałbym kierować się chyba, przynajmniej jeżeli chodzi o moje preferencje, w stronę gravela niż w stronę roweru crossowego, ale tu jak wiadomo, no osoby, które nie lubią takiej agresywnej pozycji, no ten amortyzator na pewno dużo bardziej im będzie pomagał podczas takiego komfortu jeździe. Moja opinia to jest, znaczy moja ocena to jest 7. Wydaje mi się, że taka adekwatna, jeżeli chodzi o ten rower. Tradycyjnie na sam koniec zapraszam do naszego sklepu internetowego fabrykarowerowa.pl. Odsyłam również na social media, Facebook, YouTube, Instagram oraz teraz dość mocno zaczynamy działać na TikToku, więc tam też również odsyłam.
Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku. Tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Cześć. Do zobaczenia.
Cześć.
Quick release.
Quick, no właśnie nie pamiętam, jaki ten był trzeci.
Power release.
Nie, nie, nie.
Double release. Nie wiem.
Zapomniałem. O kurde, nie ma czasu, dobra. Tak technologia jak między innymi Insta Release czy Two-Way Release. Tradycyjnie na sam koniec zapraszam do naszego sklepu internetowego. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym modelu. Zostawcie suba oraz łapkę w górę. Jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć, niekoniecznie jeżeli chodzi o ten model lub jakieś inne, tak samo też piszcie w komentarzach. Dzięki właściwie za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia.
Cześć, pozdrawiam.
<laughs> Zostawiamy to, czy kręcimy na nowo? Ja powiedziałem wszystko.
Cześć, pozdrawiam.